Dzień dobry, nazywam się Przemysław Gogola i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Nowości w KS-SOMED, a w nim optymalizacja wysyłanych SMS-ów do pacjentów z kodami e-recepty i e-skierowania. Dowiemy się także, jak definiować powiązania pomiędzy pacjentami oraz jak zarządzać zgodami pacjentów na podstawie danych z IKP. Serdecznie zapraszam. Zaczniemy od optymalizacji liczby wysyłanych SMS-ów do pacjentów posiadających IKP. To nowa funkcjonalność w KS-SOMED, która pozwala na ograniczenie wysyłania liczby SMS-ów z kodami recept oraz skierowań w przypadku, gdy pacjent korzysta z IKP i otrzyma powiadomienie o tych kodach bezpośrednio z IKP. Oznacza to, że pacjent otrzyma tylko jednego SMS-a z kodem, nawet gdy placówka wysyła powiadomienia SMS. Sprawdźmy, jak to działa. Obecnie podczas wysyłania e-skierowania lub e-recepty system sprawdzi, czy pacjent ma ustawioną zgodę na komunikację SMS w IKP. Jeśli tak, ustawiony zostanie znacznik IKP na karcie pacjenta na zakładce CRM. To spowoduje, że system KS-SOMED dla takiego pacjenta nie będzie już wysyłał SMS-ów z kodami e-skierowań i recept. Jeśli na karcie znacznik jest już ustawiony, a P1 zwróci jednak brak zgody, nie nastąpi zdjęcie tego znacznika. Wówczas należy ręcznie przywrócić wysyłanie SMS-ów na karcie pacjenta. Przejdźmy teraz do definiowania powiązań pomiędzy pacjentami. W systemie KS-SOMED można to zrobić z wykorzystaniem zakładki Rodzina. Ta zakładka pozwala nie tylko na wskazanie pacjenta, który jest opiekunem innego pacjenta, ale również pozwala łatwo określić, kto ma m.in. dostęp do dokumentacji medycznej. Jest również wykorzystywana do tworzenia umów rodzinnych oraz łączenia zaległości w opłatach pacjentów, np. matki i jej dziecka. W przyszłości wszelkie inne pola zawierające wskazanie powiązań zostaną automatycznie przeniesione do zakładki Rodzina. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w praktyce w systemie KS-SOMED. Zakładka Rodzina dostępna jest na karcie pacjenta. W tym miejscu uzupełniamy dane, wybierając F2 Dodaj. Wybieramy opiekuna oraz rodzaj pokrewieństwa, a następnie zaznaczamy odpowiednie checkboxy i klikamy OK. Warto też wspomnieć, że w pierwszej kolejności właśnie z tego miejsca, czyli z karty rodziny, pobierany jest PESEL opiekuna podczas sprawdzania uprawnień do świadczeń w eWUŚ oraz synchronizacji rejestru świadczeń, z którego pobierane są dane generowane do raportów do NFZ. Pozostańmy jeszcze na karcie pacjenta, gdzie wprowadzono także nową funkcjonalność pozwalającą na automatyczne pobieranie adresu zamieszkania z karty członka rodziny. Aby to zrobić, wybieramy kolejno przycisk Adres zamieszkania, a następnie Pobierz adres. Wybieramy właściwy adres i zatwierdzamy OK.
W zakładce Rodzina możliwa jest też weryfikacja, czy w P1 została zarejestrowana zgoda na uzyskanie informacji o stanie zdrowia pacjenta oraz udostępnienie dokumentacji medycznej. Zobaczmy, jak tą funkcjonalność ustawić w systemie. Na początek wybieramy na karcie pacjenta przycisk e-zgody P1. Z tego miejsca możemy zweryfikować oraz uaktualnić powiązania pacjenta w P1. Aby to zrobić, wybieramy Pobierz i po weryfikacji pojawi nam się komunikat dotyczący wyrażonych zgód w systemie P1. Widzimy teraz, że w zakładce Rodzina zaktualizowała nam się wyrażona przez pacjenta zgoda, a także zostanie uzupełniona data sprawdzenia zgód. Jeżeli w systemie P1 nie została zarejestrowana zgoda, a w systemie KS-SOMED taka zgoda jest, wówczas zostanie wyświetlony komunikat z pytaniem, czy usunąć zgodę. To już wszystko w tym odcinku. Przypominam, że aby móc korzystać z prezentowanych funkcjonalności, należy posiadać bieżącą wersję systemu KS-SOMED. Więcej informacji na temat nowych funkcjonalności znajdziecie Państwo także w dedykowanym biuletynie. A na koniec wszystkich z Państwa, którzy są zainteresowani cyfryzacją ochrony zdrowia, zapraszam do odwiedzenia naszego bloga, w którym prezentujemy m.in. najnowsze wakacyjne wydanie OSOZ Polska z 16 inspirującymi rozmowami na temat przyszłości w ochronie zdrowia. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.